Jesteśmy w, na terenie dawnego kamieniołomu w Żerkowicach. Nie znam zupełnie tej historii, a wiem, że taki to jest ten kamieniołom Żerkowice, bo przeczytałem przed chwileczką na mapy trzy. Jesteśmy w jakimś byłym jednym z budynków i widać ewidentnie, że tutaj jest jakieś pomieszczenie, gdzie śpi jakiś bezdomny. No bo jest i e, piwko, i, i pościel, i jest, o tak, dokładnie.
Piec, ujście, ujście.
Tu jest zrobione ujście na piecyk, kocyk, także no jest to jakieś miejsce do przetrwania, nie zazdroszczę. Zobaczymy, co tu jest w pobliżu dalej.
Nawet sobie drzewo zasadził.
Tutaj jest, no tutaj jest ten kamieniołom właśnie. Także sobie wejdziemy zaraz tutaj na dół, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Jest jakaś tabliczka. Uszanuj pracę i czas. Pozostaw nienaruszone lub dołóż coś od siebie. Od ciekawostka. No faktycznie jest tu jakieś miejsce przygotowane na ognisko. Cisza, spokój. Ptaszki śpiewają. Lubię takie miejsca, bo są na ustronnych miejscach i, i jak widać nie są znane. Tu nie ma w ogóle, słuchajcie, śmieci. Nie ma co prawda koszy, ale nie ma też w ogóle żadnego, żadnej butelki, żadnych puszek i samo ognisko nawet widzę, że paliło się dosyć, dosyć dawno. Dzisiaj jesteśmy z Wiolą i z Michałem na trasie naszej wycieczki. Taka wycieczka objazdowa, nie wymagająca. Akurat mamy jeszcze w planie do obskoczenia dwa fajne miejsca. Widać, że tu ktoś się napracował, bo te kamienie są poukładane i y, tworzą jakby takie alejki. Powstaje jeszcze tylko wygrabić liście, posadzić trawkę i kwiatuszki. No i tu jest szałas, ewidentnie. Fajne miejsce, słuchajcie, naprawdę. To wszystko jest w okolicach um, tak naprawdę Lwówka Śląskiego. I tutaj mamy taką ścianę. Nie znam się zupełnie. Dużo żółtego w niej jest. Przyjemne miejsce. Jeszcze pójdziemy za chwilę tam od drugiej strony na górę. I myślę, że tą górą sobie zrobimy taki tutaj taką pętelkę i wrócimy na, na szlak i, i dalej też są fajne, ciekawe atrakcje, które na nas czekają. A teraz podchodzimy pod trzy formacje skalne. Dwie y, noszą nazwę Skała z medalionem i Wieżyca.
Jak widać, nie wiem czy widzicie, ja już to widzę, to jest też razem od razu ścianka wspinaczkowa. Są tutaj pasjonaci tego ekstremalnego zajęcia. No z daleka to ta y, skała wygląda w ogóle jak jakaś baszta. Y, jakaś taka baszta rycerska, coś tego typu. No i robi wrażenie, bo jest naprawdę bardzo duża, wysoka. No jesteśmy już na górze. Weszliśmy tym szlakiem zielonym, dosyć pionowo, pnący się do góry. Można się trochę zmęczyć. I tutaj ewidentnie widać już, że na górze był punkt widokowy. Znaczy jest jeszcze, tylko niedostępny. E, tutaj musiał być jakiś mostek. I w tej chwili jest dostępny tylko dla wspinaczy, których tutaj dzisiaj nie brakuje. Bardzo ładna ta skała. Skała z medalionem. Fajne miejsce. No a my idziemy dalej. Łączymy jednego dnia parę ciekawych punktów. Choć kamieniołomu tutaj już nie ma, bo nie widać żadnych maszyn, żadnej działalności człowieka, to jak widać zostało sporo jeszcze materiału. O, ale fajne miejsce. Sporo kamieni. Można tutaj trenować park, parkour, parkour. No, te skoki takie na tych kamieniach. No sporo tego. Ciekawe, czemu tego nie, nie zużyli. Bo to są przygotowane bloki do obróbki. Hmm. Fajne miejsce. Idziemy dalej. I zobaczcie, jesteśmy sami na szlaku. Nie ma żywego ducha. Jest pięknie. A tam na dole pola. My jesteśmy troszeczkę wyżej. Przed nami wspomniany zamek w skale. Jeszcze kawałek musimy dojść. Co my tutaj mamy? O kurde! Ło!
O, no trochę więcej kamieni. Ale też to opuszczone jest. No nie ma żadnego, żadnej maszyny, nie ma nic. Totalna rozpierducha, słuchajcie. I to tak zostawione? Nie opłacało się? Kurde. Wracamy na szlak. Idziemy dalej. No jesteśmy na terenie parku, parku przypałacowego. Pałac na skale. No widać, że to jest, to są raczej ruiny. Zaraz podejdziemy. Aczkolwiek w remoncie. No sam park w sumie zadbany. Bardzo dużo starych drzew. Mijaliśmy przed chwileczką takiego wielkiego starego buka. Jest też trochę starodrzew, które już nie przetrwały, powalone. Park jest dużo ogromny. No kiedyś oczami wyobraźni można sobie wyobrazić, że tu musiało być pięknie. Musiało być, jak to w parku przypałacowym, nasadzenia ozdobne, wszelkiego rodzaju alejki, może jakaś fontanna. No i tymi alejkami przechadzała się szlachta. Jak wiadomo, wszystkie nazwy, przynajmniej większość takich różnych dziwnych nazw, tak jak tam ta huzarska skała, huzarski skok. Tak samo tutaj zamek na pałac na skale. Zastanawiam się, gdzie ta skała. Podejdziemy tutaj na naokoło tego pałacyku i zobaczymy, czy on faktycznie na jakiejś skale nie stoi. To by nam sporo wyjaśniło. No, kupę, kupę pracy tu kogoś czeka. <laughs> Słuchajcie, patrzcie. Kamera jest. <laughs> Kamera jest. Tylko że tu się, tu się nic nie dzieje też. To wszystko jest zamknięte, zabezpieczone w jakiś sposób. Ktoś coś tu rozpoczął. Coś tu się zaczęło dziać, jakieś prace. Tutaj są jakieś belki, które wspierają tą ścianę. Kompletnie nic, cisza. Dobra, jesteśmy z drugiej strony tego pałacyku. No jest ewidentnie na skale, ponieważ tam jest przepaść i otchłań. E, więc pałac na skale. Stabilizacja i zabezpieczenie murów pałacu, czyli to bardziej wygląda nie jak na remont, tylko na, na taki remont w celach mm, zrobienia z tego trwałej ruiny i być może docelowo udostępnienia później turystom, żeby to było bezpieczne.